Kuchnię włoską poznałam, pracując kilkanaście lat w restauracjach w samym centrum Rzymu. Nazwę restauracji zostawię Wam pod filmikiem. Mieszkałam w Rzymie przez 15 lat, a później poznałam męża z Ostii i zamieszkałam w Ostii. Gotuję dla męża Włocha, teraz dzielę się przepisami z Wami. I dzisiaj zapraszam serdecznie na wspaniały przepis.
Ciao a tutti, jesteście na kanale Mangiare u Ewki. Słowo mangiare po włosku znaczy jeść. Dzisiaj zapraszam Cię na pyszną zapiekankę ziemniaczaną z kurczakiem w sosie śmietanowym. Jest bardzo pyszna. Pomysł mi przyszedł, rozmawiając z moją bratanicą Agatką. Agatka, dziękuję Ci za takie właśnie fajne pomysły, ale ja to wszystko zmodyfikowałam i zrobiłam bardzo pyszną zapiekankę. Jeszcze kilka słów dla wszystkich osób, które oglądają moje filmiki. Otóż ja moje filmiki nagrywam i robię wstępy, zakończenia i tak dalej, ale są takie filmiki, które są szybkie i jest okazja, że mogę nagrać, robię surówkę, robię coś tam i po prostu nagrywam i nie ma mojej osobowości. Nie ma mnie na filmiku, nie ma, nie nagrałam się, ale czasami wydarzy się tak, że ja myślę, że ja nagrywam scenę, a scena się nie nagrywa. No i też jest taki problem. Także za to Was wszystkich przepraszam, ale niestety takie życie, że proste, szybkie przepisy, nie nagrywam się, pokazuję, robię i to jest też bardzo ważne. No, a teraz zapraszam do przepisów.
Do garnka wlałam pół litra słodkiej śmietany 30%, wrzuciłam jedną kostkę wywaru warzywnego i teraz to lekko podgrzewam, aż wszystko mi się ładnie rozpuści i po prostu będę mogła użyć do zapiekanki. No i tak lekko podgrzewamy i mieszamy. Zapiekanka jest na 4 osoby. Ja tutaj mam większe naczynie żaroodporne, które wysmaruję masłem. I to naczynie musi mieć przykrywkę, gdyż zapiekankę będziemy zapiekać przykrytą. Następne składniki to tutaj jest 800 g ziemniaków pokrojone w mniejsze kawałki, jedna papryka pokrojona w kosteczkę, jedna cebula w kosteczkę oraz pół pora pokrojoną w takie mniejsze półksiężyce. To wszystko ładnie zamieszam. Do naczynia żaroodpornego wrzucimy nasze ziemniaki.
Ja na początku je kładłam, ale później mówię, nie wrzucę. Polecam taką zapiekankę, bo szybko się robi. Wstawiamy do piekarnika, już piekarnik robi swoją robotę, a my w tym czasie możemy wykorzystać nasz wolny czas na różne inne nasze prace domowe czy na przyjemności. Wrzuciłam tutaj warzywka na ziemniaczki i teraz weźmiemy się za pierś z kurczaka. Tutaj mam dwie piersi z kurczaka, które posolę. Wy pierś z kurczaka możecie doprawić waszymi ulubionymi przyprawami. Ja tylko solę. A wy możecie jeszcze popieprzyć albo jakieś inne zioła dodać. Akurat mój mąż jakoś tak nie bardzo lubi inne przyprawy i dlatego ja tak mało używam w mojej kuchni. Ale to nie znaczy, że wy macie nie używać. Ja wam daję tylko pomysł. Jak zauważyliście, położyłam pierś z kurczaka na moje warzywa. Tak trzeba rozłożyć równomiernie na całej powierzchni. I teraz to wszystko zaleję moim wywarem śmietany z kostką warzywną. No tak ładnie zalejemy i posypiemy utartym serem. Tutaj mam 200 gram żółtego sera. Wy możecie użyć jakikolwiek ser, aby się utarł. Może być też utarty ser mozzarella. I teraz to wszystko przykryję i wstawiamy do piekarnika nagrzanego na 180 stopni na 60 minut. Oj, to tak wszystko wygląda po zapieczeniu. Zaraz Wam powiem, jak smakuje.
Wezmę sobie troszkę tej zapiekanki, może tego mięska też. O. Już widzieliście, jak wygląda moja piękna zapiekanka po wyjściu z piekarnika. Ja tu sobie ją nałożyłam i zaraz Wam mówię, jak smakuje. Oj, ciągnie się ten ser, ale musi być pyszny. Przepyszna. Róbcie taką zapiekankę. A mogłam posypać sobie, właśnie, mogłam sobie posypać koperkiem, a przecież mam, a tak szybko się spieszyłam, żeby nagrać ten filmik. Pyszna. Róbcie też taką surówkę z kiszonej kapusty. Ale dobra.
Filmik jest na moim kanale. Nic, zapraszam Was do robienia takiej wspaniałej zapiekanki z ziemniakami, z kurczakiem, w sosie śmietanowym. Zapraszam Was na mój kanał, na wszystkie moje inne filmiki. I co Wam powiem? Buon appetito! Ciao a tutti!